Boczek drzwi. On ma tutaj jedną śrubkę. Jest przykręcona. Tu jest druga śrubka. Także jeżeli odkręcicie te dwie śrubki, to cały boczek drzwi wysuwacie do góry. Nie wiem, najlepiej złapać sobie za rączkę tu z drugiej strony i po prostu zdecydowanym ruchem wysunąć go do góry. On tutaj się trzyma na wsuwkach też. Także jeżeli ktoś nie ma garażu, to po prostu, żeby się nie denerwować, nie rwać sobie włosów w nocy, czy szyby są otwarte, czy są zamknięte, to jest po prostu, możecie to zrobić doraźnie, tak? Odpiąć tą kostkę. Zaraz Wam tu pokażę na następnym nagraniu. Odpinacie tą kostkę i macie po prostu spokój. Jeżeli jest przyczyną u Was yy, uszkodzony centralny zamek. U mnie jest ewidentnie uszkodzony centralny zamek. Dobra. Jak widać, tutaj, tu, tu jest kostka centralnego zamka. I powiem Wam tak, u mnie były objawy takie. <clears throat> Wyciągałem kluczyk ze stacyjki, w te światełka tutaj gasiły się, zapalały, gasiły, zapalały. Zamek się otwierał, zamykał, otwierał, zamykał. Wariacje. Szyby zjeżdżały na dół. Zamykałem auto z pilota, szyby zjeżdżały na dół. Nieraz było tak, że rano jechałem do pracy, akurat jeździłem drugim autem. Schodzę w Audi, szyby opuszczone. Chłopaki podsunęli pomysł, że to może być wadliwy tutaj ten centralny zamek, te styki czy coś. Może coś w tym jest, bo patrzcie, jak podepnę tą kostkę tu, jak podpinam ją, ona jest odpowiedzialna za, za to światełko tutaj, które też miałem taki jeden moment, że po prostu mi nie działało. Zamknąłem drzwi, otworzyłem dwa razy, dopiero się zapaliło, ale to ustało. Ale za to to odpowiada. Proszę, światełka świecą. No to akurat nie, bo są wyłączone. Tu świeci. I teraz tak, odepnę. Odpinam kostkę. Patrzcie, czyli to mniej więcej za to też odpowiada. I po objawach, nie wiem, spróbuję. Odłączę to na parę dni. Zobaczymy, jaki będzie efekt. Bo z pilota auto, jak próbowałem, to się zamknie i otworzy, tylko po prostu te drzwi się nie otwierają, ale to można z kluczyka. Także dobra, będę testował, nie? Zobaczymy parę dni. Jak problem zniknie, ten element do wymiany.
Powiem Wam, że już jeżdżę jakiś czas z tą odpiętą kostką i, i nic się nie dzieje. Nic się po prostu nie dzieje. Tak jak widzieliście wcześniej, moduł komfortu yy, no nie był zalany. Była tam dość spora wilgoć, ale to nie było przyczyną. Także odpiąłem tą kostkę i problem zniknął. Problem zniknął.